Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w nowym filmie. Tym razem przychodzę do Was z ulubieńcami ostatnich miesięcy, a nawet ostatniego roku, ponieważ są też produkty, które już ponownie kupiłam i ponownie tak samo dobrze mi się sprawdziły, ale są też takie, których używam teraz i wiem, że sięgnę po nie kolejny raz, bo naprawdę świetnie się sprawdzają. Jest ich dużo, więc postaram się streścić, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, co sprawdziło mi się w ostatnich miesiącach i co polecam, ale tak wiecie, całym serduchem, naprawdę to są produkty, które są takie, to zostańcie ze mną. Przygotujcie sobie kawę, herbatę, cokolwiek do picia, w razie w, gdyby trwało dłużej niż ustawa, ustawa przewiduje i mam nadzieję, że coś wyhaczycie dla siebie. Zacznę od makijażu, ale to naprawdę takiego budżetowego i to są produkty, które świetnie mi się ostatnio sprawdzają. Pierwszy produkt to jest puder. Puder bananowy Banana Blast z Go Flawless i to jest puder, który ja kupiłam w Action. Nie wiem ile, już nie pamiętam ile on kosztował, ale biorąc pod uwagę, że jest to Action, no to jesteście sobie w stanie wyobrazić, że ta kwota była naprawdę mała. Jest go bardzo, bardzo dużo. Już Wam mówię, ile tutaj jest. dwadzieścia dwa gramy tego pudru. I on bardzo fajnie matowi skórę, ale jednocześnie nie zostawia takiego efektu maski, wiecie, takiego ciastka. Jak dla mnie jest naprawdę ok. Ja wiem, że i tak wyświecam się w ciągu dnia. To nie jest tak, że mm, ja też nie oczekuję tego, że ja w ciągu dnia będę zupełnie matowa. Nie mam problemu z tym, że gdzieś tam w okolicy T, czy gdzieś na policzkach jednak ten błysk się w ciągu dnia pojawia, więc no nie oczekuję też tego od pudru, ale on naprawdę bardzo fajnie daje radę. Ten koloryt jest wyrównany, nie ciastkuje się na podkładzie. Dla mnie super, naprawdę polecam, spróbujcie. Druga rzecz, również z Action, to jest paletka cieni Max and More, czyli wiecie, ta taka najbardziej znana marka z tego sklepu produkująca te kosmetyki kolorowe. Ta paletka, ja nie wiem, też kosztowała chyba do dziesięciu złotych, nie wiem, sześć, siedem, osiem, coś w tym stylu. Kolory są przepiękne. Ja bardzo lubię takie brązy, złote odcienie i ja nie oczekuję też od paletki nie wiadomo czego, więc jeżeli tak jak ja jesteście mniej wymagający, jeśli chodzi o jakość tych produktów, chociaż tak jak mówię, ta jakość jest świetna, ale wiecie, no może nie jest profesjonalna, może osoby, które siedzą w makijażu, będą miały coś do niej i się nie dziwię, bo się po prostu lepiej na tym znają, ale jak na moje potrzeby codzienne albo nawet wieczorowe, bo ja gdzieś wychodzę i używam tych ciemniejszych cieni, to nic mi się z nimi nie dzieje. Oczywiście pod jakąś bazę albo korektor, bo mnie się niestety mm, tłuszczą moje powieki <laughs> i mam e, często takie, wiecie, mm, robią mi się kreski po prostu, bo dlatego, że mi się zbiera. Ale nieważne, czy to jest taki cień z Action, czy to jest jakiś lepszy cień lepszej marki, mnie po prostu wszystkie cienie się potrafią zebrać na powiekach, więc jeżeli nie ma bazy, no to tak naprawdę nawet najlepszy cień u mnie nie da rady. A te są przepiękne. Zobaczcie, jakie one mają piękne kolory. E, takie i na co dzień, i na wieczór. Jak dla mnie naprawdę bomba. One się utrzymują e, i cały dzień, i jak gdzieś idę na wieczór. Nie ma potrzeby kupowania, jak dla mnie mówię, tak? Jak dla mnie nie ma potrzeby kupowania jakichś droższych paletek cieni. Kolejna rzecz to jest tusz, w którym ja jestem zakochana. Ja ostatnio szukałam dobrego tuszu do rzęs, bo jakoś korzystałam zawsze z Eveline, a potem mi się jakoś znudziło, chciałam spróbować czegoś innego. Potem gdzieś to Eveline zaczęło mi się osypywać. Nie wszystkie oczywiście, ale niektóre te tusze zaczęły mi się osypywać. Robiła mi się taka panda, wiecie, nawet już po dwóch godzinach. I przez przypadek, nie wiem, czy była jakaś promocja, czy po prostu jakoś wpadł mi w oko, wzięłam tusz z Essence, Lash Without Limits, taki metaliczno-różowy kolor. Ten tusz jest świetny. On tak genialnie rozdziela rzęsy. Może nie pogrubia, nie robi, wiecie, efektu sztucznych rzęs, ale rozdziela je bardzo fajnie, wydłuża i one są naprawdę, dają taką firaneczkę delikatnych rzęs. Ja jestem z niego bardzo zadowolona i on już mi się kończy i chyba kupię drugi raz ten sam. Nie będę kombinować, nie będę sprawdzać, tylko po prostu sięgnę drugi raz po ten sam tusz. Naprawdę, słuchajcie, ten tusz jest mega. On jest bardzo, bardzo fajny, więc go polecam. Teraz korektor. Z korektorem też miałam problem, bo mm, ostatnio ten z Eveline, który zresztą, o którym Wam zresztą kiedyś mówiłam, bo on był e, dobrą, był z kwasem hialuronowym i rzeczywiście te okolice oczu za bardzo nie wysuszał, ale wydawało mi się, że ostatnimi czasy zaczął się robić dla mnie za ciężki i też chyba na promocji kupiłam Essence Stay All Day. E, on jest niby wodoodporny, on jest taki, e, na początek jak ja myślałam, że jak go kupiłam, to myślałam, że będę go miała tylko na wypryski, bo tak mi się wydawało, że to będzie taki korektor, który będzie dosyć kryjący i tylko na jakieś niedoskonałości. Natomiast słuchajcie, on jest tak mięciutki w użytkowaniu, on jest tak e, delikatny, że ja zaczęłam go stosować pod oczy. I uwierzcie mi, to jest niebo a ziemia. Ta okolica nie jest przesuszona, nie podkreśla aż tak zmarszczek, mimo że wiecie, ja mam te zmarszczki pod oczami, dosyć widoczne i po jakimś czasie zrobi mi się, wiecie, tu czy tam kreska, ale na pewno nie jest to tak widoczne jak przy innych korektorach. On, jak dla mnie, jest świetny i jest bardzo delikatny, więc nie oczekujcie, że to krycie będzie duże. Mm, To jest napisane Long Lasting Concealer. Rzeczywiście on utrzymuje się długo, ale nie jest bardzo kryjący. Ale jeżeli nie potrzebujecie, wiecie, takiego efektu mocnego krycia pod oczami, wystarczy Wam delikatne zacieniow-, zatuszowanie cieni, to jak najbardziej polecam. Szczególnie jeżeli macie problem ze zmarszczkami pod oczami, tak jak ja, i mm, potrzebujecie czegoś, co jest bardziej nawilżające niż e, takie, wiecie, przesuszające i e, mm, z takim efektem, wiecie, pełnego krycia, e, które potem, wiecie, popęka gdzieś tam i te zmarszczki będą jak takie kratery albo jak taka sucha ziemia, wiecie, na pustyni zaczyna pękać i pojawiają się takie, e, takie rowki. No to właśnie tego nie lubimy, więc jeżeli nie chcecie tego efektu, to polecam ten e, korektor. I ostatnia rzecz z kolorówki, znowu wracamy do Action, to jest róż z Pretty Peach Blush. E, róż w płynie. Kupiłam go nieprzekonana za bardzo do tego, czy dobrze robię, bo ja nie stosowałam nigdy wcześniej różu w płynie, zawsze tylko ten, zresztą też z Action, kiedyś Wam też o tym mówiłam, że on był odpowiednikiem The Balm Hot Mama i go nadal używam, ale teraz przekonałam się do tego, żeby używać też płynnych w ogóle produktów. Mam też płynny rozświetlacz, może się kiedyś do płynnego bronzera przekonam i stwierdziłam, że żeby nie wydawać na początek, kupię sobie w Action taki płynny róż i on jest świetny, on jest tak ładny, ten kolor jest po prostu przepiękny. On jest bardzo taki kremowy, nie można sobie nim zrobić plam. To znaczy tak, wiecie, ja i tak go nawalę dużo, <laughs> bo ja lubię, jak jest dużo na policzkach, ale to nie jest kwestia tego, że on takie bubu, takie kuku robi, <laughs> bubu, takie kuku robi, tylko po prostu ja sobie robię takie kuku, bo lubię mieć po prostu na policzkach nawalone dużo różu, no i trudno, nic na to nie poradzę. Więc polecam Wam te róże płynne z Action, bo są naprawdę tanie, szczególnie dla początkujących osób, czyli takie jak ja, bo ja wiecznie całe życie jestem początkująca, niby coś tam się uczę podmalowywać, ale wiecie, no i tak robię to po swojemu, więc dla osób, które nie za bardzo chcą się w jakieś profesjonalne rzeczy bawić, to polecam. Naprawdę nie zrobicie sobie nim krzywdy, a efekt daje świetny. Słuchajcie, jak się będę darła na tym filmiku, to, <laughs> to wybaczcie, to ściszcie, ale mam tą opaskę i, i słabo siebie słyszę. Nie wiem w ogóle, czy ta opaska była dobrym pomysłem, bo się teraz czuję tak dziwnie mniej, ale dobra, niech już będzie. Już się tak ubrałam, to już będę siedzieć do końca, trudno. Nic na to nie poradzę. Chciałam, żeby było tak fancy, ale <laughs> chyba przesadziłam. E, dobra, słuchajcie, teraz jeżeli jesteśmy nadal w tematyce twarzy, to ja mam tutaj złoto. Ja mam tutaj e, skarby, skarb narodów, słuchajcie. To są sera do twarzy i jeden, jedno serum do oczu, które pokochałam i których używam non-stop. Na zmianę. Ja zaraz Wam powiem, o jakie serum chodzi. Pierwsze to jest chyba moja największa miłość. To jest serum Mia.
Jest to serum wzmacniające z fitokolagenem. Ja uwielbiam to serum. Ono jest tak dobre, tak niweluje drobne zmarszczki, tak napina skórę, że ja jestem w szoku. Ja byłam w szoku w ogóle, jak użyłam pierwszy raz. Ja wstałam rano i ta skóra była przepięknie nawilżona, napięta. No, musicie się same przekonać. Kupcie, ja kupiłam w Hebe, naprawdę warto. Ja kupiłam na jakiejś promocji, więc czekajcie zawsze tam, polujcie na promocję z tej, z tej firmy Miya i naprawdę warto. Uwielbiam, uwielbiam to serum. Ono jest świetne. I ja Wam powiem taką jedną rzecz. Ja wiem, że na serum powinno się nakładać jeszcze krem. Ja tego nie robię i wydaje mi się, że mnie to służy. Może jest to jakby błąd z perspektywy kosmetologa, tak, który wie, że to powinno ze sobą działać i tak dalej. Ja tego nie robię, więc dla mnie te sera, które mam, wystarczą i to działanie, które jest samodzielne, bez żadnego dodatkowego kremu, dla mnie jest ok. Ja jak nałożę jeszcze krem, to mam trochę wrażenie, że jestem za bardzo napchana na twarzy czymś, więc ja nakładam tylko serum, serum Miya, jest genialne, naprawdę. Drugie serum to jest serum z Eveline, to złote, <laughs> które odnawia kontur twarzy i daje efekt takiego liftingu, też z witaminą C i z peptydami. Bardzo, bardzo fajne serum, mocniejsze niż to z Miya. Jest naprawdę takie, wiecie, to jest taki shot, takie mocne uderzenie, jeśli chodzi o napięcie skóry i też niweluje również zmarszczki. Ja mam takie poczucie, wiecie, to nie jest tak, że te zmarszczki Wam znikną, ale ja naprawdę zauważyłam u siebie, że odkąd stosuję to kombo zamiennie. Czasem jak mam ochotę na coś lżejszego, to wlatuje Miya. Jak mam ochotę i czuję się staro <laughs> na coś mocniejszego, to wtedy wlatuje Eveline. Ale odkąd stosuję to, ja zauważyłam, że naprawdę stan mojej skóry pod względem zmarszczek jest o wiele, o wiele lepszy. Więc to jest, wiecie, taka wersja tego Miya, tylko w takiej skoncentrowanej, bardziej takiej dla mnie, z mocniejszym uderzeniem formie. Więc jak mam taką skórę, że ja czuję, że ona potrzebuje dodatkowej jakiejś opieki, no to wtedy to Eveline, ale tak jak mówię, to ten duet jest świetny, uwielbiam. I to jest serum z, Le- z Revolution. Kupiłam to serum w Dealzie, chyba za siedem złotych albo coś takiego. I ja używam to serum, kiedy mam jakieś niedoskonałości na skórze. Czyli jeżeli się coś zaczyna u mnie pojawiać, e, zaczynają być jakieś wypryski, e, czy jakieś inne, wiecie, nierówności e, na twarzy, cokolwiek, tam czuję, że coś się zaczyna dziać, albo jak się za dużo chipsów nażrę albo czekolady, no to oczywiście, wiecie, to tak jak na tych rolkach, jak się ogląda, że żresz chipsy, czekoladę, a potem oczekujesz, że serum załatwi sprawę, tak? <laughs> I wykona całą robotę, no to tak nie jest. No ale czasem, umówmy się, każda z nas czasem ma ochotę nażreć się chipsów i czekolady, szczególnie jak mamy te dni, no więc wtedy ratuje się właśnie tym serum z Revolution i ono bardzo ładnie łagodzi skórę, zmniejsza widoczność tych niedoskonałości, więc również polecam. To niebieskie właśnie. I kolejne serum to jest serum pod oczy z Eveline.
Z kofeiną i kwasem hialuronowym. To jest serum pod oczy typowo na te, no nie wory, tylko takie opuchnięcia bardziej, tak, pod oczami. Więc jeżeli też, wiecie, no u nas u kobiet to często jest tak, że to, czy my jesteśmy takie, wiecie, napompowane, napchane i ta woda się gromadzi w naszym organizmie, to też zależy od tego, w jakim momencie cyklu jesteśmy. I ja też tak mam, że są takie dni, że po prostu jestem bardziej opuchnięta i szczególnie mi to wychodzi na przykład na oczach, jak wstanę, więc wtedy ratuje mnie to serum z Eveline. Ono bardzo fajnie niweluje opuchliznę, nie uczula mnie, nie działa jakoś tutaj na zmarszczki, no bo to też nie o to w nim chodzi, tak? On jest po prostu na puffiness, czyli na te, na te opuchliz-, na tą opuchliznę, ale jest bardzo, bardzo fajne, więc polecam. Bardzo lekkie, można spokojnie rano i wieczorem stosować, nie roluje się pod nim, nie roluje się na nim korektor, więc też nie martwcie się o to, że Wam się coś zrobi, więc bardzo fajna opcja, jeżeli lubicie takie lżejsze jakieś produkty pod oczy. A teraz to nie jest mój ulubieniec na razie, bo jeszcze nie zdążyłam wyrobić sobie zdania na jego temat, ale teraz stosuję takie serum, ponieważ mi się Mia kończy, stosuję takie serum z Bielendy B dwanaście Beauty Vitamin. Bardzo fajne w ogóle opakowanie i bardzo fajny ten taki pomysł na to, żeby połączyć serum z kremem. Bardzo to ładnie wygląda i rzeczywiście, słuchajcie, to jest połączenie serum z kremem. To jest, już Wam zaraz mówię, dwufazowy krem serum dwa w jednym z witaminą piękna i młodości B dwanaście, krem i serum do codziennej pielęgnacji skóry suchej, wrażliwej i szczególnie wymagającej wzrostu poziomu nawilżenia. Można stosować zarówno na dzień, jak i na noc. Więc to jest w sumie to, czego ja bym potrzebowała, wiecie, że i serum, i krem, <laughs> żeby nie trzeba było nakładać dodatkowo. Na razie jest ok, ale nie chcę nic na ten temat mówić, tylko tak Wam tutaj daję znać, że coś takiego fajnego jest. Ja kupiłam w Lidlu na jakiejś promocji. Dobra, jak już mowa była o serum, to teraz mowa o kremach. Ja na noc stosuję serum, któreś z tych, tak po prostu już się przyzwyczaiłam, tak jak mówię, wiem, powinnam jeszcze na to krem stosować, nie stosuję. Natomiast na dzień moi dwaj ulubieńcy, Mia Secret Glow, czyli rozświetlający krem, ma rzeczywiście drobinki, więc tutaj uwaga, jeżeli nie lubicie takich drobinek, to on delikatnie ma takie delikatne rozświetlające drobinki. I drugi z Face Boom, nawilżająco kojący hydrokrem, ten taki e, na dzień i na noc, cera odwodniona i wrażliwa. Uwielbiam obydwa, chociaż gdybym miała wybierać pomiędzy jednym a drugim, to chyba jednak delikatnie e, bardziej e, skłaniałabym się ku temu z Mia. Zresztą to serum z Mia też jest świetne, więc po prostu może mi firma podpasowała i będę dalej też testować. Chociaż słuchajcie, mam z Mia e, szampon do włosów, jest beznadziejny. Mam dzisiaj nim włosy umyte i widać, że jest źle.
<laughs> Więc to nie jest tak, że wszystko pasuje, no ale to wiadomo, tak? Też mamy różne rodzaje włosów, może po prostu sobie źle dopasowałam do mojego rodzaju włosów, ale wracając do kremów, te dwa kremy są świetne pod makijaż, nic się nie roluje, dają poczucie nawilżenia i mimo iż ten rzeczywiście trochę rozświetla, to nie jest to chamskie rozświetlenie. On wręcz jak nakładam, mam wrażenie, że jest taki bardziej suchawy. Nie wiem, czy wiecie, o czym mówię. Jednocześnie nawilżający, ale nie taki tłuścioch. Więc on jest naprawdę świetny, a ten jest typowym nawilżaczem, mam wrażenie trochę jakbym się wodą smarowała, ale potem jest oczywiście nawilżony, nie wysycha, nie wysusza się. Jest bardzo, bardzo lekki, po prostu to chciałam przekazać, że jest bardzo lekki, nie czuć go na twarzy, więc te dwa kremy uwielbiam. I pozostając jeszcze w tematyce twarzy, to mam dwa toniki, to jest moje już drugie opakowanie, ten już się kończy, więc też mam już w zapasie kolejny. Ten tonik jest świetny. To jest tonik z Lirene Diamond Lifting trzy D, przeciwzmarszczkowy tonik łagodzący. Używam go na noc. Nie wiem, jak w ogóle opisać jego działanie, bo to jest dla mnie szok, że tonik może rzeczywiście mieć jakieś właściwości pielęgnujące. Ja zawsze myślałam, że tonik, wiecie, to jest taki czyścik, tylko że przemyjemy, wyrównamy to P H i koniec, tak? A ten naprawdę daje wrażenie napiętej, wygładzonej skóry. Polecam Wam, naprawdę ten tonik jest świetny, można go dorwać czasem na promocji w Rossmannie. A tonik, który stosuję na noc i rzeczywiście on jest do stosowania na noc, to jest wygładzający tonik peeling z kwasami A H, B H A i P H A. Też bardzo fajny z Eveline. Nie wiem, wiecie, pod względem <laughs> takim praktycznym, czysto faktograficznym, tak, jak to działa na naszą skórę, ale jak go zastosuję na noc, to po prostu mam wrażenie, że ta skóra jest lepiej oczyszczona, to serum może dzięki temu też lepiej się wchłania. Nie wiem, nie chcę tutaj, wiecie, głupot gadać i się wymądrzać, bo ja po prostu mówię tylko o tym, jakie są moje odczucia, ale jak używam tego toniku na noc i tego toniku na dzień, to jest miodzio. Naprawdę bardzo polecam. A twarz myję ostatnio tymi piankami z Cien. W projekcie Denko mówiłam, że ja uwielbiam te pianki, tylko ostatnio miałam fioletową i lepiej mi się sprawdzała. To mam z różą damasceńską, ale niestety ten zapach róży, ja w ogóle nie lubię róży, nie wiem dlaczego kupiłam, skoro ja nie lubię zapachu róży. Hmm. I trochę mi przeszkadza, ale działanie jest podobne do tego fioletowego, no ale po prostu z samego zapachu bym jej nie wybrała drugi raz. Bardzo fajnie oczyszcza twarz i przed oczywiście takim jakimś głębszym oczyszczeniem nawet dobrze sobie radzi z, ze zmyciem tuszu do rzęs, czy w ogóle makijażu, tak? Oczywiście, że potem trzeba domyć, ale pierwszy taki rzut naprawdę daje radę. Polecam Wam te pianki, nie uczulają, są tanie i dostępne w Lidlu. Jedziemy dalej z tematem, teraz głowa i włosy. Mam też trzy produkty, które fajnie mi się sprawdziły i mnie, i mojej córce, bo to jest ten pierwszy akurat, który używamy razem. To jest Marion bez supełków, spray ułatwiający rozczesywanie. Również go kupiłam w Dealzie, też chyba za siedem złotych. Bardzo fajny spray, który, wiecie, nie, nie wiem jak tutaj jest z tym alkoholem, Czy on tutaj ma, czy nie ma? Chyba nie widzę, bo ja mówiłam w którymś z mm, projektów Denko, że ja zdenkowałam, to znaczy wyrzuciłam spray do włosów z Isany, bo normalnie jak się prysnęło, to jak pod sklepem Alkohole dwadzieścia cztery normalnie tak dawało, że nie dało się wytrzymać, można było udusić się. A ten, z tego co widzę, tego alkoholu nie ma i on bardzo fajnie roz, rozplątuje włosy. Moja córka ma takie włosy, że jak czymś nie spsikamy albo nie ma szamponu połączonego z odżywką, to zapomnijcie o tym, żeby w ogóle rozczesać. Nie ma opcji. Chyba że, no nie wiem, to by musiała być, wiecie, tortura w tym momencie, no a nie o to chodzi, tak? Więc spsikujemy, bardzo fajnie się te włosy rozczesują i ja też używam tego sprayu, jak mam bardzo poplątane włosy. Czy jak nie użyję odżywki i po prostu chcę sobie na szybko spsikać, to też od niej pożyczam, ale już nam się kończy, muszę kupić. Kolejna rzecz to jest wcierka do włosów z Bibio, wzmacniająca, stymulująca wzrost włosów. Bardzo, bardzo ją lubię. Ma w ogóle przepiękny zapach. O Jezu, tak mi się podoba ten zapach tej cierki, tej wcierki. No nie wiem, po prostu z czymś mi się kojarzy. Znowu mam jakieś wspomnienia, nie wiem z jakim, wiecie, ja w ogóle mam pamięć zapachową, <laughs> tylko że gorzej z tym, że ja pamiętam te zapachy, ale nie zawsze jestem w stanie połączyć z czym. Wiecie, wiem, że dzwoni, ale nie wiem w którym kościele, ale w każdym razie wiem, jak na przykład coś pachniało. Wiecie, że ja pamiętam, że jak pierwszy raz byłam w Paryżu i byłam, e, pierwszy raz byliśmy w hotelu, tam, znaczy nie pierwszy raz byłam w hotelu, co ja w ogóle już gadam. Byłam w Paryżu po raz pierwszy i pamiętam zapach hotelu, koniec, kropka. Jedno zdanie, <laughs> nie trzeba się rozgadywać. I ja pamiętam do tej pory, jak ten hotel pachniał, jak ten pokój pachniał. Czyli dla mnie to było tak duże wydarzenie, tak ważne, że moja pamięć zapachowa się wtedy włączyła i ja jestem w stanie sobie teraz przypomnieć, jak pachniał hotel, pokój hotelowy w Paryżu, gdy byłam tam po raz pierwszy. Tak to u mnie działa. No ale już do rzeczy. Bardzo fajna wcierka, po niej jest dużo rzeczywiście baby hair. Ja zauważyłam wzrost baby hairów i też zauważyłam, że te włosy są mocniejsze, odkąd używam tej wcierki. Rośnie ich trochę więcej rzeczywiście. Te miejsca, gdzie, które były trochę bardziej przerzedzone, się zagęściły, więc polecam jak najbardziej. Bardzo, bardzo fajna wcierka. No i mój tradycyjny szuch, such, szuchy. Szedł Sasza suchą szosą. Suchy szampon z Cien, dla mnie zamiennik Batiste. Oczywiście nie tak dobry, wiecie, jak Batiste, bo jednak ja uważam, że Batiste jak dla mnie jest najlepszy szampon, to najlepszy sza-, suchy szampon, ale ten jest na drugim miejscu i też pod względem e, ceny jest, e, no, o wiele mniej boli kupienie tego suchego szamponu niż tego z Batiste, jeżeli nie ma promocji. Świetna sprawa, bardzo mi się dobrze sprawdza. Już nie wiem, które to opakowanie, chyba setne. <laughs> Ale używam go właściwie cały czas, chyba że Batiste jest na promocji, to wtedy kupuję. Zbliżamy się do końca, więc nie jest chyba źle. Już zadyszki <laughs> dostałam.
O Boże, słuchajcie. Jakbym sport jakiś uprawiała, no bo staram się, wiecie, mówić szybko i składnie i sprawnie, chociaż wiem, że to w praktyce nie wychodzi, ale przynajmniej się staram, docencie to. Dwa kremy do rąk. To jest dla mnie hit. To jest na, stoi na pierwszym miejscu w ogóle kremów do rąk CeraVe. Ja mam ręce w opłakanym stanie. I ja to wiem i pewnie będziecie teraz widzieć na tym filmiku, ale moje ręce są naprawdę w opłakanym stanie, ale mogłoby być o wiele gorzej, gdyby nie CeraVe. Naprawdę. Więc to, że to w ogóle coś robi z tym i daje radę w jakimś minimalnym stopniu, to jest sukces. Bardzo fajnie, nie klei się, daje poczucie nawilżenia, ale jednocześnie właśnie nie ma tej tłustego, tłustego filmu, który na przykład uniemożliwia wygodną pracę na komputerze. Nie, ja pracuję na komputerze codziennie i jest jak najbardziej ok, ale słuchajcie, znalazłam krem, który ma bardzo podobne działanie i jeszcze pachnie przepięknie i ma w ogóle, wiecie, taki fajny do przypięcia na przykład do torebki. To jest Isana wiśniowy krem do rąk. Efekt jest naprawdę bardzo podobny. Nie jest aż tak dobry jak CeraVe oczywiście, to tak jak wiecie, z tymi suchymi szamponami, ale to jest tak naprawdę bliskie temu, że szok, naprawdę. I spróbujcie, on jest świetny, ten krem w ogóle pięknie pachnie i wygładza bardzo podobnie. Więc jeżeli szukacie jakiegoś kremu do rąk tańszego niż to, bo no to jednak jest droższa opcja, to radzę spróbować to, naprawdę nie pożałujecie, chyba że nie lubicie zapachu wiśni, bo jest naprawdę intensywny. Więc jeżeli nie lubicie zapachu wiśniowego, no to nie polecam, bo naprawdę jest wyczuwalny, ale jeżeli lubicie, to jak najbardziej. Dla mnie to są zamienniki, oczywiście w słabszej trochę wersji, ale mimo wszystko dają radę. No i jeżeli jesteśmy w temacie kremów, to to jest krem do stóp Eveline Extra Soft, zmiękczający krem do stóp na pękające pięty S O S. Ja mam ręce takie same jak stopy, wszystko mi po prostu pęka, <laughs> ta skóra jest sucha, wręcz wysuszona, spękana i ten krem naprawdę u mnie daje radę. Jeżeli stosujecie go regularnie oczywiście, no bo wiesz, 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 <laughs> no wiesz, wiecie, kluczem do tego jest też regularność, więc jeżeli my będziemy stosować raz na tydzień, no to wiadomo, że efektów nie będzie, ale jeżeli codziennie sobie posmarujecie tym kremem i na przykład założycie skarpetki na noc, żeby ten krem się fajnie wchłonął, to daje super na drugi dzień efekt. Polecam. I dalej coś, co, do czego ja nie byłam przekonana w ogóle na samym początku i myślałam, że to jest, wiecie, taki hype na to w sumie bez sensu, bo to nie pachnie jakoś wyjątkowo, ale potem sama się przekonałam i sama wpadłam po prostu jak śliwka w kompot. A mowa tutaj o mgiełce Sol de Janeiro, <laughs> więc ja chyba jestem jedną z ostatnich osób, które w ogóle <laughs> spróbowały tych mgiełek. Bo tak jak mówię, słuchajcie, ja wąchałam te oryginalne, te podstawowe zapachy i coś mi w nich nie pasowało, wydawało mi się takie zwykłe. Ale ten czterdzieści, to jest numer czterdzieści, tam jest, słuchajcie, śliwka yy, i wanilia. I to jest taki piękny zapach. Ja muszę się aż spsikać, słuchajcie. Psik, psik, psik. Nie, Znowu mi się z czymś kojarzy, znowu babcia ma retrospekcję, stara babka ma retrospekcję z młodości, ale naprawdę ten zapach jest przepiękny. No aż go szkoda, no bo wiecie, te mgiełki nie są tanie, oczywiście można gdzieś na jakiejś promocji, na przykład na Sephorze, na stronie Sephory przez internet wyhaczyć, no ale ogólnie nie jest to tania, e, tania sprawa, ale po prostu ten zapach, spróbujcie, czterdzieści. On nie jest takim ulepem, to nie jest taki słodki, cukierkowy zapach, nie, to jest zapach słodki, ale jednocześnie przełamany taką nutą elegancji. Mimo wszystko, wiecie, że to jest jednak dzienna mgiełka, na, na co dzień się nią psikam, ale gdybym się miała nią psiknąć na wieczór, też bym to zrobiła. Naprawdę bardzo, bardzo fajny zapach, czyli Sol de Janeiro czterdzieści, spróbujcie. No i na koniec, słuchajcie, mam dla Was coś ciekawego. A mianowicie, jest to sprzęt do usuwania włosów z Action. Takie coś. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Wygląda to trochę jak szczoteczka, szczotka Tangle Teezer. Wiecie, te takie małe, co były, też mam taką kompaktową jedną. Tak się prezentuje opakowanie, a tak się prezentuje to coś. I to ma taką warstewkę z takimi małymi dziurkami, które pewnie te włosy łapią. O, więc tak to wygląda. I tą warstwą jedziemy okrężnymi ruchami po ciele, tak? Co tam chcemy wydepilować. E, Na przykład po nogach. I powiem Wam, że ja kupiłam to, bo to znowu kosztowało jakieś grosze w tym Action, naprawdę. I nie było mi szkoda, mówię, dobra, jak nie zadziała, to nie zadziała. A że ja mam włosy jak goryl po prostu na nogach, twarde i odrastają po prostu w tempie ekspresowym i naprawdę są, mnie czasem nawet nie pomagały te wszystkie plastry, wiecie, które się, czy te kremy, które się nakładało i te, y, potem się, wiecie, tą taką szpatułką zbierało z tych nóg. Nie, to w ogóle u mnie nie zbierało. Więc ja stwierdziłam, że to w sumie, wiecie, kupię, ale pewnie nie będę używać, bo nie da rady po prostu. To ja byłam w szoku. Naprawdę dobrze ściera te włosy. Nie podrażnia skóry. Nie wiem, słuchajcie, dajcie znać, czy wiecie, czy są <laughs> jakieś w ogóle skutki uboczne tego, czy potem coś mi się stanie złego. Czy może jesteście bardziej uświadomieni w tej kwestii, czy to jest zdrowe i czy to jest dobre. Ja nie stosuję tego cały czas. To nie jest też tak, że to jest mój docelowy sposób depilacji nóg. Więc ja jak czasem po prostu chcę nawet, wiecie, jeżeli depilujecie maszynkami, a ja tak robię, to jest niestety tak, że już czasem na wieczór albo na drugi dzień te włoski zaczynają już pomału wychodzić. I ja czasem stosuję to po prostu, żeby dotrzeć, wiecie, to, co już wyszło, żeby nie, nie trzeba było, wiecie, od początku tego golić i tej skóry szargać tą maszynką, tylko ja po prostu sobie delikatnie ścieram to, co, to, co się pojawiło, ale kiedyś też zrobiłam eksperyment i po prostu wydepilowałam sobie tym nogi, które były, wiecie, włoski, które już dłużej były na tych moich nogach, wiecie, jest zima, tak, więc rozumiemy, o co chodzi, kobiety wiedzą, o czym mówimy, tak? Póki mamy grube rajstopy i spodnie, <laughs> to możemy sobie na to pozwolić. <laughs> I ja yy, i stwierdzam, że dał radę nawet z dłuższym zarostem, że tak powiem, yy, chociaż nie był to efekt idealny, więc to wiecie, też nie jest tak, że to wiecie, wszystko gładziutkie, wiecie, i można mm, tym, mm, można zjeżdżać po prostu. Jezu, jaka to była taka ta dyscyplina sportu, że oni wchodzili w te takie bobsleje? Chyba tak, coś tam było, nie? Że wchodzili w takiej, sunęli po takim lodzie. Chyba tak, chyba to były bobsleje. Więc to nie jest tak, wiecie, że jest gładko, ale jako taka sytuacja awaryjna, bardzo, bardzo fajna sprawa. No i słuchajcie, to by było na tyle. Udało mi się wszystkich ulubieńców w miarę sprawnie omówić. Stachu, a jak myślisz, jakby cię tym, o, tym wyszorować, to też by ci włosy zeszły? <laughs> Zeszłyby ci włosy, nie lubisz dzisiaj, tak wzięłam cię, a ty sobie leżałeś, takie będziesz miał teraz wąty do pańci, tak, bo cię wzięłam, nie kochasz mnie teraz, dobrze, no to pogodzę się jakoś z tym, że mnie przez chwilę nie kochasz, ale musisz jakoś zarobić na tą karmę, no, musisz jakoś się postarać od czasu do czasu, poświęcić. Słuchajcie, żegnam się z Wami, o Boże, coraz cięższy się robi, razem ze Stachem. I mam nadzieję do kolejnego, może szybszego, ale ja już się nie wypowiadam w ogóle w tej sprawie. Wiecie, ja już przestałam komentować w ogóle kwestię regularności <laughs> moich filmików, bo już mi wstyd, więc przemilczę to, zsunę, wiecie, zasłonę mm, milczenia na tę kwestię, więc żegnamy się razem ze Stachem i do jak najszybszego zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!